Hej, witajcie ludzie z odległych galaktyk na kanale Elvizja. Pierwsza połowa drugiego sezonu Sowiego Domu już za nami. I ja już wielokrotnie powtarzałam, że nie mam w zwyczaju robienia recenzji na temat każdego sezonu, każdej serii, jaką oglądam. Raczej wolę robić, wiecie, taki wstęp i pierwsze wrażenia i potem podsumowanie serii. Ale tutaj uparcie mnie prosiliście o odcinek na temat Sowiego Domu. Zresztą przydałaby się aktualizacja informacji, które są zawarte w odcinku recenzji i odcinku kreskówostek, do których Was oczywiście zapraszam. Linki wyświetlają się gdzieś tutaj i na pewno znajdziecie je w komentarzach. Niestety tym razem niewiele pojawiło się jakichkolwiek wywiadów czy ogólnie materiałów źródłowych, z których mogłabym korzystać, tworząc ten odcinek. Więc dzisiaj zajmiemy się sekretami, tajemnicami i generalnie, wiecie, lorem, zagadkami i wszystkim, co się znajduje w Sowim Domu. W opisie tego odcinka znajdziecie rozdziały do konkretnych aspektów, które omawiam w tym odcinku. Zanim zaczniemy, chciałabym Was ostrzec przed spoilerami do drugiego sezonu Sowiego Domu i zaprosić Was do subskrypcji tego kanału, bo subskrypcje bardzo mi pomagają. No wiecie, dla zasięgów, nie? Zmobilizujmy się, żeby kreskówkowiczy było więcej i żeby nic Was nie ominęło. Oprócz tego zapraszam Was również na mojego Patronite'a, gdybyście chcieli wesprzeć moją działalność w internecie. Do wszystkiego znajdziecie linki w opisie. A teraz bez zbędnego przedłużania przejdźmy do rzeczy. Sowi Dom, dla tych, którzy nie wiedzą, jest to długo wyczekiwana seria Dany Terence opowiadająca o Luz, dziewczynie pochodzenia latynoskiego, która przechodzi pewnego dnia przez portal do innego wymiaru, gdzie wszystkie dziwy, wiedźmy, magia i potwory są prawdziwe. Tam poznaje Idę i Kinga i razem przeżywają różne przygody. I w pewnym momencie zatrzasnęła się, że tak powiem, w tym świecie i teraz musi wykombinować, jak wrócić do naszego świata rzeczywistego. Seria ta zyskała na popularności po części dlatego, że Dana swoje doświadczenie zdobyła między innymi przy produkcji Wodogrzmotów Małych. A te dwa światy w pewien sposób łączą się ze sobą, nawet jeżeli tylko w formie ciekawostek. Zatem ludzie traktują to jako przedłużenie Wodogrzmotów Małych, stawiając poprzeczkę dosyć wysoko. Czy słusznie? Początkowo moja opinia na temat tego show była dosyć ambiwalentna. To znaczy, no było ok, było całkiem ciekawe, fajne, ale jakoś niekoniecznie mnie zaangażowało na tyle, żebym chciała koniecznie czekać na kolejne odcinki, ale na szczęście seria się rozkręciła, zdążyła mnie wciągnąć i na szczęście najważniejsze, broni się jako własna produkcja, więc nie potrzebuję wybijać się na promocji i popularności Wodogrzmotów Małych. Zanim przejdziemy do konkretnych aspektów serii, które będę omawiać, chciałabym Wam tylko przypomnieć, że nie będę się powtarzać z ciekawostkami, więc jeżeli kogoś interesują ciekawostki dotyczące serii i pierwszego sezonu, to zapraszam Was do odcinka kreskówostek i do odcinka recenzji Sowiego Domu.
Zacznijmy od tego, że Sowi Dom, tak jak Wodogrzmoty Małe, ma swoje tajemnice i sekrety, które możemy odkrywać i bawić się razem z twórcami. Na przykład pierwsze litery tytułów każdego odcinka każdego sezonu tworzą zdanie, które ma dać nam wskazówkę dotyczącą sezonu. Pierwszy sezon łączy się na zdanie A witch loses a true way, czyli wiedźma traci słuszną drogę, czy tam właściwą drogę. I właściwie może się to odnosić zarówno do Idy, bo traci swoją magię, lub do Lillith, czy na przykład Imperatora, ponieważ każdy z nich ma swoje grzeszki i idą bądź co bądź po trupach do celu. Jeżeli chodzi o drugi sezon, to póki co odcinki układają się w zdanie Seek the Key, czyli szukaj klucza, co oczywiście ma sens, bo jak już zdążyliśmy się dowiedzieć, w serii klucz jest używany do otwarcia portalu, czyli tych drzwi, i zawiera w sobie bardzo rzadki związek chemiczny, czyli krew tytana, która sama w sobie potrafi tworzyć mosty pomiędzy naszą rzeczywistością a rzeczywistością wiedźm. Także bez tego nie możemy otworzyć portalu. A jak już wiemy, Luz utknęła w świecie wiedźm ze względu na to, że portal został zniszczony, więc trzeba na nowo zbudować drzwi. Ale to nie wszystko, bo zostały ogłoszone trzy kolejne odcinki, a raczej tytuły tych odcinków, które układają się na litery F, E, A. I na chwilę obecną może być to cokolwiek. Według mnie może być to fear, czyli strach, feather, czyli pióro, albo feature, czyli jakby funkcję. Jak myślicie, co to będzie? Mało tego, oprócz tych konkretnych zdań, które układają się z pierwszych liter tytułów każdego odcinka, mamy jeszcze kody, które pojawiają się w każdym odcinku. Jak już wiemy, język używany do tych kodów, jak rozgryzł wspaniały internet, bazuje na No i przy każdym kodzie pojawia się oko i może to symbolizować każde oko, czyli Illuminati, oko opatrzności, oko Horusa, ba, nawet oko mistrza Dashi.
Cyrylicy.
Ale zapewne i ja, i wy wiecie doskonale, o jaką gałkę oczną może chodzić. Nie, nie tą gałkę oczną. Tą gałkę oczną. Dlaczego cyrylica i kody? Dana opowiada, że w czasach licealnych wakacje spędzała w Rosji. Razem z rosyjskimi przyjaciółmi ze szkoły stworzyli swój sekretny język, który miał być miksem pomiędzy alfabetem angielskim a cyrylicą właśnie. I przywołuje brata Rebeki Sugar, Stevena Sugar, jako tego, który pierwszy rozgryzł ten ich sekretny język. I tak Steven oczywiście pracuje przy Sowim Domu jako artysta teł. A dlaczego kody? No trudno się nie domyślić, ale sama Dana mówi, że od zawsze lubiła kody i jakiegoś powodu się dogaduje z Alexem, co nie? Kody z odcinków oczywiście zostały złamane, a treść to pierwszy sezon: The two witches torn apart now alone, two hearts of stone, a caress of feathers and mud, a betrayal of blood. Czyli dwie wiedźmy rozdarte, rozdzielone, Teraz same dwa serca z kamienia, klątwa piór i błota, zdrada krwi. Nie do końca wiem i zdaje się, że nawet internet tego nie wie, czy te kody mają odnosić się do konkretnego sezonu, do całej serii, czy poszczególnych odcinków. Ale z tego, co ja wywnioskowałam, to myślałam, że może to dotyczyć Idy i Lillith. Wiecie, są siostrami, Lillith ją przeklnęła, czyli jest ta zdrada krwi, dwie wiedźmy rozdzielone. Ale jak teraz sobie tak myślę, klątwa piór, no wiadomo, Ida, ale błoto? Może to dotyczyć imperatora, jako że w drugim sezonie dowiadujemy się o jego klątwie, tak jakby, czy może raczej chorobie. No i sam fakt jego motywacji, do czego dojdziemy później, również może się odnosić do treści tej zagadki. Nie mam za to pojęcia, co mogą oznaczać dwa serca z kamienia. Serce z kamienia, wiadomo, w literaturze zazwyczaj odnosi się do czegoś, wiecie, um, do osoby, która jest oschła i zimna, nieczuła, bądź zła po prostu. Dwa serca, może nie konkretnie chodzi o dwie osoby, ale o to, że wiedźmy mają jakby dodatkową część serca, taki woreczek, który trzyma ich magię. Nie wiem, za, za daleko posunięta interpretacja moim zdaniem. A co wy myślicie? Piszcie w komentarzach wasze domysły. Jestem mega ciekawa, co macie do powiedzenia i być może któreś z was rzeczywiście odgadnie treść zagadki. Jeżeli chodzi o drugi sezon, to ukryta wiadomość prezentuje się następująco. Seething seas and puppet strings. He no longer dreams of. Czyli wrzące morza i sznurki marionetek. On już dłużej nie śni o. I tu mnie zatkało, bo nie mam pojęcia, ale spróbujmy to rozgryźć. Wrzące morze, seething, odnosi się również do gniewu, wiecie, po prostu takie kipienie ze złości. Sznurki marionetek powiązałabym raczej z manipulacją, no i on jest tutaj konkretne oznaczenie płci. Więc zastanawiam, czy ponownie nie chodzi o Imperatora, albo nawet i Huntera. A może chodzi o Tytana, na zwłokach którego znajduje się całe miejsce akcji? Nie, to akurat nie ma sensu. Ale Imperator mi tutaj pasuje. Jest gniewny, jest manipulantem i dłużej już nie śni o, albo nie marzy o, o czym? Może jego nastawienie i hierarchia wartości się zmieniła. Może teraz dąży do zupełnie innego celu. Póki co, jak już zdążyłam wspomnieć wielokrotnie, jest to dopiero pierwsza część drugiego sezonu, więc nie mamy pełnej wiadomości. Ale niemniej jednak piszcie w komentarzach, co myślicie. Żebyście jednak mieli pojęcie o tym, o czym mówię i mogli te zagadki analizować w nieco szerszym kontekście, czyli kontekście całej serii, przyjrzyjmy się postaciom serii. Trzeba tutaj wspomnieć, że drugi sezon przedstawia nam naprawdę bogaty wachlarz barwnych postaci. Natomiast mam wrażenie, jakby te główne postacie, to znaczy główne drugoplanowe postacie zostały zepchnięte na jeszcze dalszy plan. W sensie chodzi mi o Willow i Gusa. Wygląda to, jakby mieli swoją rolę do odegrania, czyli w tym wypadku bycie nowymi przyjaciółmi w nowym miejscu głównej protagonistki. I teraz, kiedy już spełnili swoją rolę, to zostali zepchnięci i zdegradowani do roli zapychacza. Ale szczerze, ja absolutnie nie narzekam, bo te nowe postacie są świetne. Okej, mamy naszego złotego strażnika, który okazuje się być bratankiem bądź siostrzeńcem imperatora, który, trzeba wspomnieć, że nie posiada również magii, co zostało potwierdzone, że jest to problem rodzinny. I w jego rodzinie bardzo często zdarza się, że wiedźmy nie mają magii. Hunter, bo tak się nazywa, nie dość, że póki co oscyluje w okolicach postaci, którą zdecydowanie mogłabym uznać za crusha, to jeszcze odnoszę wrażenie, że ma spory potencjał do posiadania dobrego wątku odkupienia na miarę nawet Zuko z Awatara. Po pierwsze, nie jest złą postacią, tylko zagubioną, która widać, że samodzielnie myśli, widać, że ma kręgosłup moralny i często kwestionuje czyny i decyzje swojego wuja. Niestety jednak w imię honoru, czy w tym wypadku raczej aprobaty swojego wuja, miejscami nawet popada w obłęd. Teraz tak, tak jak mówiłam, swoje domysły przy sezonie pierwszym, że Luz nie jest i nie była jedynym i pierwszym człowiekiem, który pojawił się w świecie wiedźm. I już wtedy mówiłam, że prawdopodobnie imperator będzie człowiekiem, bądź będzie w jakiś sposób połączony z naszym rzeczywistym światem. Jeżeli mi nie wierzycie, to odsyłam Was do odcinka podcastu Kreskówkast, gdzie akurat omawialiśmy pierwszy sezon Sowiego Domu. Tam jasno i wyraźnie mówię swoje domysły, także mam potwierdzenie, że mówiłam o tym wcześniej i nadal uważam, że coś w tym jest. A teraz, mało tego, drugi sezon tylko utwierdził mnie w tym przekonaniu. A dlaczego? Imperator, który z jakiegoś powodu bardzo chce się przedostać do świata ludzi, musi mieć jakieś połączenie. Pierwsza sprawa. W rodzinie imperatora bardzo często nie pojawia się magia. Belos miał jakiś przypadek z dziką magią, czyli tą, którą używa Luz, co sprawiło, że zmaga się z tym dziwnym przekleństwem, gdzie zmienia się w potwora, który przypomina błoto poniekąd. Stąd moje podejrzenie dotyczące treści sekretnej wiadomości, że to może o jego klątwę chodzi. Zobaczyliśmy też jego twarz i spójrzcie, on nie ma szpiczastych wiedźmowych uszu, tylko ma ludzkie uszy. Mało tego, tutaj powiedział, że był kiedyś na ziemi, w sensie w świecie ludzi. A biorąc pod uwagę, że Hunter jest jego siostrzeńcem lub bratankiem, to musi mieć on brata lub siostrę. W języku angielskim jest to po prostu utrudnione ze względu na to, że nie ma jakoś konkretnie słowa na siostrzeniec i bratanek oddzielnie, tak jak w polskim, tylko jest po prostu nephew. Więc nie możemy jasno stwierdzić, czy chodzi tutaj o brata czy siostrę. Od matki Idy i Lillith dowiadujemy się, że do świata wiedźm przybył mężczyzna około tysiąc sześćsetnego roku, który prowadził dziennik, który to Luz próbuje odczytać. Nazywał się Philip Wittebane. I to on skonstruował portal, czyli te drzwi. Ostatni odcinek tego sezonu dzieje się na Ziemi, gdzie dowiadujemy się, że w tysiąc sześćsetnym roku była dwójka braci, która zniknęła, co wiązano z magią. I spójrzcie na tą rycinę. No przecież na bank jeden z nich to właśnie Filip. A zobaczcie, co ma na ramieniu. Czy to nie czasem ten sam ptak, który wybrał naszego Huntera jako swojego właściciela? I jak jest nam powiedziane, po tak długim czasie poszukiwań w końcu znalazł odpowiedniego właściciela. Bum! Ja wam mówię, że Hunter jest synem Filipa na bank, a Filip jest bratem Belosa.
Ja wam to mówię. Jak w końcu będziemy wiedzieć, możecie wrócić do tego odcinka i napisać mi w komentarzach, czy miałam rację, albo że się prawdopodobnie pomyliłam. Zobaczymy. W każdym razie tutaj pozostaje kwestia tego, czy to jest rzeczywiście, wiecie, ojciec faktycznie, czy może jakieś pokolenie z kolei. Ze względu na to, że nie wiem do końca, jak działa świat wiedźm i jak tam płynie czas, czy jest to adekwatne do tego, co się dzieje w realnym świecie, w ludzkim świecie. I czy oni czasem nie są w pewien sposób nieśmiertelni, w sensie, że można ich zabić, ale się nie starzeją, albo starzeją się bardzo powoli. Więc tutaj ta kwestia mi trochę nie pasuje. Może to jakoś wyjaśnię. No chyba, że kompletnie się mylę. Uff, dobra, idziemy dalej. A propos palizmanów. Nie jestem pewna, jak to przetłumaczyli po polsku. Według Wikipedii przetłumaczyli to jako palizman po prostu. Luz jeszcze swojego nie ma, ale jest taka teoria, że jej palizmanem, czyli chowańcem, tak Dana potwierdziła, że palizmany działają poniekąd jak chowańce, a trochę jak po prostu miotły wiedźm. W każdym razie jest teoria, że jej palizmanem będzie wąż. A odnosi się to do czcionki tytułu serii, że to wygląda jak buława, a ta litera wygląda jak wąż. Razem przedstawiają palizman, którym miałby być właśnie wężem. Z drugiej strony nie do końca rozumiem, w jaki sposób wąż miałby się łączyć z Luz. Ani alegorycznie, ani symbolicznie, ani no w żaden sposób się nie łączy z Luz. No ale może to, to nie ma znaczenia, po prostu są zwierzętami i tak. Tutaj jeszcze mała ciekawostka a propos palizmana Amity. Jest inspirowany kotem samej twórczyni, czyli Dany Terence. Ma nawet po niej imię, czyli Ghost. A jak już jesteśmy przy Amity, to przejdźmy do naszej pary, czyli Lumity. Często pytaliście mnie o mój stosunek i opinię na temat tej pary, no i do czego to zmierza. Ustalmy sobie pewne kwestie. Dana oficjalnie potwierdziła, zanim pojawił się sezon drugi, że Amity jest lesbijką, natomiast Luz jest biseksualna, jak zresztą sama twórczyni serii. Pojawiły się głosy, że ich relacja jest przedstawiona nazbyt szybko. Rozumiem, że ludziom chodzi o to, że Amity z gnębiciela zmieniła swoje nastawienie o sto osiemdziesiąt stopni jakby z dnia na dzień i zostaje sprzymierzeńcem. Ale jeżeli dobrze przyjrzymy się serii, działo się to stopniowo. Poza tym Amity nie była zła. Ona maskowała tylko problemy z rodzicami, ich wymagania i presję, jaką na niej wywierali. Ostatecznie w końcu Amity stawia się im i odkrywa prawdziwą tożsamość. I z jakiegoś powodu teraz niektórzy mówią, że Amity straciła tą swoją fajność, bo nie jest już gnębicielem. Nie wydaje mi się. Czy widzieliście, jak ona walczy, chociażby z jaką pewnością siebie i niemalże wyższością? Albo fakt, że ma też swoją miękką stronę i lubi pomagać w wychowaniu dzieci w bibliotece? Moim zdaniem Amity jako postać tylko zyskała, zmieniając stronę konfliktu. Dojrzała, rozwinęła się, dostała głębię. I dalej zachowując ten swój urok rebeliantki.
Amity i Luz to nie jedyne postacie będące reprezentacją, bo mamy jeszcze postać niebinarną imieniem Rain, którzy w przeszłości byli z Idą w romantycznym związku. Chciałabym tylko zauważyć, że podoba mi się ta normalizacja, że to, że te postacie mają inną orientację, nie wybija się na pierwszy plan i nie definiuje ich charakteru, czym często niestety kończy się reprezentacja w różnych seriach. Wiecie, chodzi mi tutaj o to, że nie zwraca się tutaj absolutnie uwagi na orientację postaci, tylko na postacie same w sobie i to, że Amity jest lesbijką, wcale nie sprawia, że teraz wszystko, co o niej możemy powiedzieć, to właśnie tylko to. Co do samej relacji, to nie mam opinii, jest okej, nie przeszkadza mi w żaden sposób, jest całkiem urocza, ale jakoś bardzo nie przeżywam tego, że są w relacji. Aczkolwiek trzeba wspomnieć, że Dana wywalczyła sobie to z Disneyem, a wiecie, jak Disney ciężko podchodzi do takich tematów. Także tutaj wielki szacun dla Dany. No i cieszę się, że widzowie serialu dostali fajną reprezentację. A dalej w dzisiejszym odcinku będziemy omawiać kompleks ojca, który z jakiegoś powodu nieustannie przewija się przez serię. Zaczynając od Kinga, który jak się okazuje nie do końca jest demonem. Dojrzewając odkrywa u siebie nową supermoc i został adoptowany przez Idę. King koniecznie chciał jednak swojego ojca poznać, jako że ma kryzys tożsamości. I chwała wam za to, twórcy, bo ten ojciec się rzeczywiście pojawia. Nawet nie wyobrażacie sobie, jak byłam zdenerwowana, kiedy Hootie zjadł ten przeklęty list od ojca Kinga. Więc jest tutaj szansa, że nigdy więcej nie dowiemy się absolutnie niczego w tej serii na temat ojca Kinga. Na chwilę obecną Kingowi przeszła chęć poszukiwania ojca, jest teraz stabilny emocjonalnie, a seria może nie mieć czasu na pokazanie tego wątku, także coś mi się wydaje, że zostaje to w tajemnicy dla wyobraźni widzów i jeżeli się wydarzy, to wydarzy się poza ekranem, czyli poza wiedzą widza. Do tej pory nie słyszeliśmy nic o ojcu Luz i nie był on w żaden sposób istotny w serii. Luz też wielokrotnie, słysząc Kinga, nie robiła żadnych komentarzy, czy nie miała również żadnych refleksji na temat własnego ojca. Tymczasem dostajemy zbliżenie na zdjęcie rodzinne Luz z jej ojcem. I ja wiem, to mogło być po prostu takie zbliżenie, taki kadr, ale słuchajcie, w animacji wyanimowanie każdej sceny jest potwornie drogie i czasochłonne, więc większość zbliżeń w serii, czyli takich małych smaczków, które się pojawiają, są tam z jakiegoś powodu. I no, twórcy nie marnowaliby czasu, żeby zwrócić naszą uwagę na ten konkretny fragment. Więc mogę się domyślać, że albo chcieli pokazać, jakiego pochodzenia jest ojciec, albo w serii wrócą do tego tematu i w jakiś sposób go przedstawią. <gasps> A co jak imperator jest ojcem Luz? Nie no, bez przesady. No i zostaje nam ojciec Idy, którego jak się okazało Ida zaatakowała, będąc w formie sowiego demona i prawdopodobnie pozbawiła go oka. Ida w ogóle moim zdaniem kradnie show. Jest moją ulubioną postacią i nie wiem, czy to kwestia tego, że sama doganiam ją wiekiem, Czy jej charyzma po prostu. Swoją drogą pamiętacie, jak w kreskówostkach w tym odcinku tutaj mówiłam wam, że Dana stworzyła tą kreskówkę, żeby udowodnić komuś, że może? No, to konkretnie chodziło o to, że seria miała skupiać się właśnie na Idzie. Ale ten gościu, jej współpracownik wtedy, powiedział, że proszę cię, nikt nie będzie chciał oglądać serii skupiającej się na podstarzałej babce. Ale żeś się mylił, człowieku. Ida to niesamowicie kompleksowa bohaterka, która jest świetnie napisana i jest po prostu uroczą postacią. Wiemy, że do siostry nie chowa urazy i udało jej się zapanować nad sowim demonem, niczym Naruto nad dziewięcioogoniastym. Dzięki czemu Ida może teraz zmieniać się w harpie. W tej formie wygląda fantastycznie. Według show klątwa jest zbyt potężna i nie da jej się zdjąć mimo wielokrotnie nieudanych prób matki. Ale okazuje się, że Ida może się nią podzielić, co zresztą robi z Lillith. Pojawia się więc spekulacja, że prawdopodobnie może, żeby zdjąć klątwę, trzeba się nią podzielić z wieloma osobami. Tak jak było to na przykład w Once Upon a Time, to taki serial, gdzie jedną z klątw właśnie zdjęto przez to, że podzielono się nią ze wszystkimi. I zresztą do serialu Once Upon a Time jest naprawdę wiele nawiązań w Sowim Domu. I na koniec mini teoria spiskowa, która w pewien sposób została nawet potwierdzona. Czyli w jaki sposób Sowi Dom łączy się z wodogrzmotami małymi. Łączy się na naprawdę wiele sposobów. Zresztą nie tylko z wodogrzmotami małymi, ale nawet w Płaskowyżu znajdujemy nawiązania do Sowiego Domu i na odwrót. Ale krąży pewna teoria, którą, tak jak mówię, poniekąd potwierdzili, aczkolwiek dalej w serii nie jest to wprost powiedziane, żeby nie było. Ale była żona Stana Pańca to Ida. Teoria ta zaczęła się, kiedy to w jednym z wywiadów na D V D Alex Hirsch, czyli twórca Wodogrzmotów Małych, podzielił się faktem, że Stan był przez chwilę żonaty. Oczywiście Stan cały czas wspomina o swojej żonie w serii. Wziął ślub z kobietą imieniem Marilyn w Las Vegas, po czym kobieta ta okradła go i uciekła. Stan opisuje ją jako mającą włosy jak stewardesa z linii lotniczych, neonową różową koszulkę z napisem ponad trzydzieści i dalej sexy, bardzo bladą skórą i jednym dziwnym ostrym zębem, co z opisu sugeruje właśnie Idę. Później podobizna Idy pojawia się w komiksie Wodogrzmotów Małych, zanim w ogóle premierę miał Sowi Dom. Dana potwierdziła, że Ida była w Las Vegas i że to miejsce jej nie imponuje. I w ostatnim odcinku pierwszej części drugiego sezonu Sowiego Domu dowiadujemy się, że Ida faktycznie w świecie ludzi ma zakaz wstępu do większości miejsc i posługuje się imieniem Merlin. No nie wiem jak dla was, ale dla mnie to jest solidny dowód. Ale pamiętajcie, większość z tych rzeczy to tak naprawdę tylko teorie spiskowe i spekulacje widzów. A żeby odkryć więcej lub po prostu potwierdzić nasze domysły, musimy poczekać nieco dłużej na kolejne odcinki. Wiemy, że sezon drugi został podzielony na dwie części, w sumie będzie miał dwadzieścia jeden odcinków, zdaje mi się.
Na razie dostaliśmy dziesięć pierwszych, teraz jesteśmy na przerwie, czyli hiatusie, albo jak to się nazywa po polsku, okresie ogórkowym. W każdym razie jesteśmy w momencie przerwy, kiedy przez parę miesięcy nic się nie będzie pojawiać. Potem pojawią się kolejne jedenaście odcinków w tym wypadku i potwierdzony trzeci sezon, aczkolwiek tym razem trzeci sezon nie będzie sezonem tak do końca, będzie się składać z trzech odcinków po czterdzieści trzy minuty każdy i będzie to finał. Finał całej serii. Stworzono nawet petycję w celu zmuszenia Disneya do kolejnych odcinków, bo jak wiadomo serial niestety został anulowany. Na szczęście z możliwością ładnego dokończenia całego serialu i dopięcia wszystkiego na ostatni guzik. Dana tłumaczy, że długo walczyli o więcej odcinków, ale to wszystko, co zostało im dane, więc jest już za późno, jako że historia została napisana na tą konkretną ilość odcinków. Niemniej jednak przyznaję, że cała ta akcja zdecydowanie zwraca uwagę Disneya, więc mogą pojawić się potencjalne spin-offy, krótkometrażówki czy nawet komiks. To tyle jeśli chodzi o sezon drugi, ciekawostki i teorie spiskowe. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie na temat serialu, ogólnie drugiego sezonu i wasze domysły, bo jestem ciekawa, czy będziemy mieć rację, albo czy się zgadzacie ze mną, czy może macie jakieś inne pomysły do tego, jak to się może rozwiązać. Uh, ale się podekscytowałam. Tymczasem to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wszystkim moim widzom, szczególnie moim patronom, którzy wyświetlają się teraz tutaj. Jeżeli też chcecie być patronami i wesprzeć moją działalność w internecie, no to wiecie co robić. Jak wejdziecie na Patronite, to tam wszystko jest ładnie opisane i są fajne nowe progi, także zachęcam. Zachęcam Was również do subskrypcji tego kanału, dla zasięgu, nie? Wiecie. Możecie nawet polajkować albo pokomentować, nie wiem co tam się robi. Zdecydujcie sami. Zapraszam Was również na wszystkie media społecznościowe i na kanał Kreskówka, czyli podcast o animacji, który razem z Trickster prowadzimy, na którym są naprawdę ciekawe odcinki, na przykład wywiady z twórcami polskimi. Także zachęcam Was do zajrzenia na kanał Kreskówkast. Niech Kreskus Bóg Kreskówek ma Was zawsze w opiece. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam Was po więcej. Cześć! Mam wrażenie, jakby ten odcinek powinna prowadzić Anastazja.